Cześć, witajcie. No, nagrywam, bo tam takie wydarzenie, powiedzmy, na STEPN dosyć ważne. STEPN przystąpiło do współpracy z Adidas. No i w związku z tym oni zrobili loterię na te pierwsze takie specjalne buty Adidasa dla STEPN, czyli buty Genesis o numerach 1 do 1000. Przynajmniej oni tak piszą na giełdzie MOOAR, na tej giełdzie NFT-ków, na której można właśnie te losy kupić. No oczywiście trzeba 10 tysięcy GMT za jeden los założyć. No i tam jak na grupie telegramowej jesteście, to widzicie, jak strasznie duży problem miałem, bo mi się tam pomieszały konta ID FSL. Teraz tak nagrywam to po to, żeby powiedzieć, że ta gra się naprawdę trudna robi, jeżeli tam jakieś chce się dodatkowe aktywności robić, typu właśnie udział w jakichś mocniejszych airdropach, posiadanie właśnie Genesis i tak dalej, to trzeba się strasznie mocno zaangażować w tą grę i tam ogarniać dosyć dużo rzeczy. No i tam pierwszym krokiem to było właśnie zrobienie tego FSL ID. Jak ktoś tam używa więcej niż jednego konta STEPN, no to jeżeli przekroczył tam 1000 kilometrów, no to większość ludzi na naszych grupach społecznościowych przekroczyło te 1000 kilometrów, no to wtedy zdobywało tą odznakę rank 6. To jest jakby te minimum, które upoważnia nas, żebyśmy wzięli udział w tym losowaniu na giełdzie MOOAR, żeby zdobyć genesisowe buty Adidasa, tak? No więc po wielu trudach udało mi się ten los, że tak powiem, wykupić. Oczywiście to jest takie, no, że stracę te 10 tysięcy GMT, jak wygram, tak? No to powiedzmy ryzyko straty na takim Genesisie jest niewielkie, no bo raczej one są trochę więcej warte, więc można je albo od razu sprzedać za, no powiedzmy, dwu-, trzykrotność. Ja w ogóle myślę, że za czterokrotność bym go wystawił na początku. No albo po prostu potrzymać z rok. Zależy, kto tam jakie ma wizję w swojej tutaj obecności w tym projekcie. No jestem już trzeci rok jakby, ciągnę to, więc myślę, że tego Genesisa może nawet bym trzymał przez jakiś czas. Jeśli nie woła. Chociaż mówię, no te 10 tysięcy GMT trochę klepałem, żeby je po prostu butem i jakimiś tam skrzyniami, dziewiątkami wyzbierać. No ale dobra, raz kozie śmierć, zobaczymy, czy się załapie. Parę osób z naszej grupy telegramowej próbowało, na pewno Timark wszedł w temat. Nie wiem, jak Sylwester i Adrian, bo tam Adrian miał jakieś problemy, ale to na bieżąco piszemy i rozmawiamy o tym. Jeszcze zostało kilkanaście godzin tego rafla, więc no jak ktoś ma ten ID FSL zrobiony, to tak trzeba, bo to jest tak, że jak się zaloguje tymi kodami do FSL ID, to tam macie poligonowy i Ethereum portfel, to trzeba dodać nowy portfel Solany. Właśnie ten dodać, który się ma na swoim portfelu STEPN, tak, znaczy do konta STEPN, z którego macie tą rank 6. Wiecie, to jest mega, mega zagmatwane, ale jeżeli macie w swoim koncie STEPN tą rank 6, jeśli chodzi o kroki, czy o kilometry, czyli te 1000 kilometrów i zalogowaliście się i sklejmowaliście te, tam powiedzmy, ja mam 1100 punktów, na drugim koncie 1400 punktów i na trzecim koncie 2200 punktów, ale na tym co 2200 mi się nie udało akurat na MOOAR wystartować, bo sam popieprzyłem właśnie 2FA Google Authenticatora. No, ale jak już się przez MOOAR giełdę zalogujecie przez ID FSL, tak, no to tam trzeba dodać portfel Solany, ten z Phantoma najlepiej, czy jaki tam macie MetaMask, nie wiem, czy co tam jeszcze Solana obsługuje, ten konkretny wallet z konta STEPN. Jest jeszcze kilkanaście godzin, jak ktoś ma te 10 tysięcy GMT, czy na giełdzie, czy gdziekolwiek, można na ten portfel przesłać, jeżeli jest on widoczny przez MOOAR, ale poprzez właśnie konto FSL ID, no to możecie spróbować. No tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, cześć.